Witajcie, kochani. Nie tak dawno podczas rozmowy z pewną starszą kobietą usłyszałem takie słowa, że w takiej religii się wychowałam i w takiej umrę. To są słowa, które można usłyszeć bardzo często, szczególnie od osób w podeszłym wieku. Ale kochani, czy jest to z gruntu właściwa zasada? Wyobraźmy sobie, że ten grunt religijny przenosimy na inne aspekty naszego życia. No na przykład, że zamiast religii to w to miejsce wstawiamy alkoholizm w domu. Jeśli czyjś rodzic, najczęściej ojciec, pił, to znaczy, że jego syn czy córka też muszą na siłę pić? No oczywiście, że nie. Myślę, że w większości przypadków dzieci chcą zmienić całkowicie ten obraz i w swoim przyszłym małżeństwie, w swojej rodzinie prowadzić zupełnie odmienne życie. I wróćmy znowuż na ten grunt duchowy. Czy jeśli religia, która ma cię prowadzić do Boga, tak naprawdę nigdy nie dała ci żywej relacji z Bogiem i po prostu nie działa w twoim życiu, to czy masz dalej w niej być? Dobrym przykładem z Pisma Świętego jest sam Jezus, który przecież przyszedł na ten świat jako Żyd. On był Izraelitą, ale to Jezus zapoczątkował chrześcijaństwo. To On powiedział, że założy swój kościół. To apostołowie, kiedy jeszcze chrześcijaństwo raczkowało w pierwszym wieku, głosili Chrystusa, że jest głową Kościoła chrześcijańskiego, a przecież był Żydem. Żydzi opierali swoją wiarę na prawie mojżeszowym, a Jezus przyniósł chrześcijaństwo. A co powiedzieć o apostole Pawle, o którego nawróceniu czytamy w 9 rozdziale Dziejów Apostolskich, który wcześniej był gorliwym wyznawcą judaizmu, też był Żydem, ale w liście do Filipian wskazuje, ze względu na Chrystusa wszystko, co mi było zyskiem, uznałem za szkodę.
Czy to był jakiś heretyk? Nie. On po prostu w to, co wcześniej wierzył, praktykował, uważał, że to jest właściwe, że to Bogu się podoba. Ale kiedy poznał Chrystusa, kiedy zrozumiał, kim On jest, kiedy nawiązał z Nim żywą relację, a nie opartą na jakichś schematycznych rzeczach, które odbywają się w Kościele, na jakichś rytuałach, to wtedy zrozumiał, że to wszystko, co było mu zyskiem, co było dla niego prawdziwe, uznał ze względu na Chrystusa za śmieci, za gnój nawet. Tam jest tak napisane w liście do Filipian. I dzisiaj, kochani, chciałbym zadać wam to pytanie. Czy ta zasada, która przyświeca wielu, że w takiej religii się wychowałem i w takiej umrę, ma być obecna także i w twoim życiu? Wielu ludzi, kiedy widzi moją zmianę, mówi do bliskich mi osób, że Łukasz zmienił religię, że Łukasz zmienił wiarę. Ale nie jest to prawda. Bo wcześniej jako katolik ja nie miałem świadomości swojej relacji z Jezusem. Trwałem w obrzędowości. Od poniedziałku do soboty prowadziłem swoje życie, a później, żeby zagłuszyć wyrzuty sumienia, szedłem do kościoła. Więc nie zmieniłem wiary. Ja tej wiary nie miałem po prostu. Miałem obrzędowość. I dopiero ta wiara przyszła do mojego życia w 2014 roku, z tą chwilą, kiedy przez wiarę przyjąłem Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela, kiedy postanowiłem za Nim iść. Dopiero wtedy nabyłem tą wiarę. Dopiero wtedy stałem się chrześcijaninem. I do tego dzisiaj chciałbym Cię zachęcić, abyś wyszedł z tego schematycznego myślenia, abyś wziął tak naprawdę w swoje ręce decyzję, którą podejmiesz. A ta decyzja będzie skutkować nie tylko w tym życiu, ale także i w przyszłym życiu. Nie kieruj się tą zasadą, bo gdybyśmy mieli pozostać przy tym, co było złe w naszych rodzinach, niewłaściwe i kultywować te negatywne przykłady, to częstokroć groziłoby to rozpadem naszej rodziny, także i na gruncie duchowym. W moim życiu religia, w której trwałem, nie działała, ale kiedy poznałem Jezusa, kiedy stałem się chrześcijaninem przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa, prawdziwą wiarę, to wtedy zrozumiałem, czym jest prawdziwa wiara i że teraz naprawdę jestem Bogu posłuszny. Do tego dzisiaj Cię chciałbym zachęcić, abyś wszedł w tą żywą relację I zmienił to, co w Twoim życiu nie przynosiło żadnego owocu w Twojej relacji z Bogiem. Niech Bóg Cię w tym błogosławi. Pozdrawiam.